Cześć, siemanko, witam was w 17 odcinku kariery Finn Harps i przed nami kolejna połowa sezonu, w której szykujemy się do pucharów europejskich. Podpisaliśmy kilku fajnych zawodników do naszego klubu. Danego Welbecka, Jacka Byrne. Zachowaliśmy cały core, tylko odszedł Collins od nas, więc szkoda trochę, ale za to podpisaliśmy tak naprawdę super gwiazdę, <laughs> jak na nasze warunki klubowe. Ja się cieszę tak naprawdę. Zmiana 1 do 1 można powiedzieć. Zobaczymy jeszcze, czy Danny Welbeck sobie poradzi w naszej lidze. Tu Connolly chce odejść, ale tak go już nie potrzebujemy, bo nasz klub się trochę bardziej rozwinął. O, chcą go wypożyczyć na 2 lata, czemu nie? Tak naprawdę siedzi u nas i nic nie gra cały czas, więc... Okej. Tu rozważmy jego prośbę. Co? Wpuśćmy tutaj Donnella. Ustawmy ławkę rezerwową, czyli Pyrka. Brown. Tu za Cargo Bowiet. Ward. Afloin. I jeszcze jeden zawodnik. Sean Murray jeszcze jest u nas. I Marrow. Okej. Zagra Bufan. Bauftan. Za Kinkleya. Nowy nabytek tak naprawdę za darmo. Nie chcieli juniora, to my zawsze chcemy młodych zawodników, więc czemu nie? Wygrywamy 2-0, Byrne i McGain z golami. I co? Lecimy dalej sezonem. Donnell zagrał, co cieszę mnie i go. Fajnie by było wypożyczyć Warda na przykład 2 lata. Bo póki co tak nie będzie grał u nas. I nie jest nam za bardzo potrzebny, bo zwłaszcza mamy Ferreira, który jest najlepszym zawodnikiem i najbardziej doświadczonym zawodnikiem tak naprawdę. Grał najwięcej w naszym klubie. Więc czemu by go nie wypożyczyć Warda? Bo tak nie ma szans na przebicie się do pierwszego zespołu póki co. Kilku zawodników odchodzi. Connolly został sprzedany aktualnie, więc fajnie. Kolejny mecz wypuściłbym Wieta, którego podpisaliśmy tak naprawdę z listy transferowej. Jego klub go nie chciał. W tym sezonie mamy puchary. Jak się nie mylę, Ligę Mistrzów mamy. Będziemy walczyć w eliminacjach Ligi Mistrzów. Ale to zobaczymy chyba już w następnym odcinku te eliminacje, bo w tym chyba nie zdążymy, bo będą w latem. Tu mamy juniorów. Czy ktoś jest ciekawy? Jest Mark Connor, Aiden Curry, Felix Hargreaves. Nie potrzebujemy go, bo jest to słaby. A jeden kury ma jeszcze 15 lat, więc może się rozwinąć tam do tych 50. Ten też nie jest za dobry. Elliot Hunt też nie. I tu bym zostawił tych dwóch. Bo mogą się rozwinąć jeszcze. Jeden ma 15, drugi 16, ale no. Co? Kilka zmian w składzie. Wpuściłbym Jacka Byrne na ŚPO. To Pyrka niech wyjdzie. Na środku pomocy wyjdzie Kinkley. I Sean Murray zamiast Espinozy. Ale ma minus 3, więc tak średnio. Nie, jednak Espinoza wyjdzie. Na lewej pomocy wyjdzie Cuesta. No i środek obrony bez zmian. Stabilny środek obrony. Welbeck z pierwszym golem, więc to cieszy, że Welbeck trafia pierwszego gola w naszym klubie. Miałem nadzieję, że zostanie królem strzelców, ale póki co to może jeszcze się rozwinie. Raczej może jeszcze zacznie trafiać te gole seryjnie. Zwłaszcza, że to jest początek sezonu dopiero, więc może potrzebuje rozegrania w nowym klubie. Szybka symulacja. Welbeck niestety gol nieuznany, ale cóż. Albo nietrafiony karny, nie wiem, nie pamiętam jak to było. Lecimy dalej. Remisujemy, wygrywamy. Cieszy. Póki nie przegrywamy, jestem ucieszony. Mecz z Silgo. No, wydaje mi się, że to będzie mecz o tak naprawdę kto będzie miał drugie miejsce. Kilka zmian. Wejdzie tutaj Kinkley. I to tyle chyba. Widzę, że moi młodzi zawodnicy się rozwijają. Wygrywamy. Welbeck z kolejnym golem. Mnie to cieszy. Zwłaszcza, że pokazuje, że potrafi strzelać. Możemy podpisać takiego skauta strasznie dobrego, takiego na przykład, o, za 3 miliony. Zaryzykujmy. I puśćmy go do... Nie możemy go do Irlandii puścić. Nie możemy. Puśćmy go do Anglii. To są kierunki, z których chcę sprowadzić zawodników, więc czemu nie? Nie mamy funduszów. Póki co wygrywamy dużo meczy, remisujemy. Welbeck strzela gole, co cieszy. Ile on już ma goli na swoim koncie? W lidze? 4 gole, nie najgorzej. I zajmiemy drugą pozycję. Co już mamy? Mamy kwiecień. Więc za chwilę czerwiec i połowa sezonu już za nami. I wtedy będę kończył kolejny ten odcinek.
I co? Puchary europejskie? To będzie coś dużego dla naszego klubu. Tak naprawdę malutkiego. Może nam się uda coś zdobyć w Lidze Europy? W Lidze Mistrzów? To jest jakby cel główny tej serii. Zdobycie Ligi Mistrzów przez nasz klub. Sean Murray chce częściej grać. Wyjdzie w następnym spotkaniu. Trochę niepotrzebnie sprowadziliśmy go, ale myślałem, że nam się przyda. No ale z drugiej strony jest naszym zmiennikiem, jakby ktoś został kontuzjowany. Przychodzi najlepszy scout. No i to już są ciekawi zawodnicy. Nadal masz miejsce w składzie. Dajmy mu szansę z Bohemians. Shenowi Marię, Shenowi. Przegrywamy. Co smuci mnie trochę, no bo jednak chcemy walczyć o mistrzostwo po raz kolejny. Sprzedajmy Fina, jest nam niepotrzebny. I co? Lecimy dalej. Przed nami się szykuje mecz z Cork City. Miejmy nadzieję, że go wygramy. Sean Murray zejdzie teraz. Wejdzie Kinkley. I wpuśćmy Cargo, bo niech się rozwija, bo widzę, że nawet nie gra, a się rozwija dosyć bardzo. Jeszcze dwa sezony temu miał 51 overalla. Wygrywamy. Przepiękne spotkanie. Wygrywamy kolejny mecz. Cieszy. Cieszy każda wygrana nasza. Kolejny mecz ze Silgo. Finn został sprzedany. O, widzę, że tutaj Kinkley mówi, że jest w formie ostatnio, więc dajmy mu szansę. Zaczyna Mareja wyjść. I kto jeszcze mógłby wejść? Wpuśćmy jeszcze Bufana na lewą pomoc. <laughs> Sprawdzimy, czy da radę sobie tam. I co? Lecimy z meczem ze Siligo. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Wygrywamy 1-0. Kolejna wygrana. Co jeszcze bardziej cieszy. 6 punktów. Awansujemy na top 3. Jesteśmy w top 2. Bardzo fajnie. Na pewno kilka sprzedaży kilka zawodników chciałbym sprzedać w tym. Na pewno kilku zawodników chciałbym sprzedać w okienku letnim. Jest to Donnell.
Conor mógł być na wypożyczenie. Tutaj by mogli odejść juniorzy. Maroła bym wypożyczył, bo póki co jest nam niepotrzebny. Tak samo Evan McCord niech zostanie sprzedany. Tutaj jeszcze na Mareja możemy jakieś zrobić tak, że pójdzie razem z zawodnikiem wypożyczonym. W sensie sprawdzimy go na wymianie jakiegoś. Pyrka fajnie, jakbyśmy go sprzedali. Tu szkoda, że Jackowi Byrne kończy się kontrakt, ale możemy go po prostu wymienić za kogoś innego. Tutaj fajnie jakby Jackson Jao Glenn Hustio został wypożyczony. I dobra. I kogo za Jacka Byrne? Jack Byrne jest warty pewnie około 5 milionów. 6 milionów 7. Jest kilka zawodników, których znalazłem jakby, których byśmy mogli zamienić za Jacka Byrne, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy będą chcieli przejść do nas. Wygrywamy 1-0 z... nie pamiętam kim. <laughs> Z klubem przeciwniczym do nas. Oferta transferowa za kolejnego zawodnika. Sprzedajmy go. Jest nam niepotrzebny, więc za niski overall jak dla nas. Jest ten niepotrzebny. Ten też nie jest. Ten też nie. I ten może być spoko. Lećmy dalej z sezonem. Wystawiłem zawodników, których chciałem na sprzedaż. Znalazłem kilku, których chciałbym zamienić za Jacka Byrne, bo oczywiście nie chcę z nami przedłużyć kontraktu, więc czemu mamy go za darmo oddawać? Zawsze możemy wymienić za innego. Jasper Hunt, ciekawy zawodnik. Czy ktoś też tak ciekawy bardzo? Musimy odrzucać resztę. Ale z drugiej strony chyba nie ma nikogo takiego, kogo bym chciał. Więc okej. Leo Donnell jest nam niepotrzebny. Tak mi się wydaje. Mecz z Dundalk. Potrzebujemy wygranej, więc mam nadzieję, że wygramy. 3-1. Welbeck z hat-trickiem. O. Już się strzela w ligę. Strzelał się w ligę. Więc lecimy dalej. Ile on już ma goli? 8 goli w lidze. Więc bardzo dobrze mi się daje. Evan McCord. Sprzedajmy go. Jest nam niepotrzebny. Więc czemu by go nie sprzedać? Tak naprawdę ci juniorzy, co mają tam po 40 overalla, są strasznie, strasznie potrzebni nam, więc trzeba ich trzymać nadal. Maru, wypożyczenie do Rosenborga. Krótkie wypożyczenie.
No, póki co go nie potrzebujemy. A jak będziemy go potrzebowali, to go ściągniemy tak naprawdę z wypożyczenia. Tutaj mamy o juniorach. Słyszymy, co... Jak się rozwinęli tak bardzo. Jasper Hunt jest lewym obrońcą. Evan Evans? Niech zostanie póki co. Steven McDraymond niech odejdzie. Tutaj niech jeszcze zostanie. Edan McGowan niech zostanie. Tutaj też niech zostaną, ale ten może odejść. Thomas Jarvis. Niski, niski potencjał ma. Ale z drugiej strony może w tej FIFA chyba umożliwia to, że im więcej gra, tym jego potencjał się zwiększa. Ale no nie wierzę, że będzie grał aż tyle. Wygrywamy 2-1 z Shelbourne. Jednak nie z Shelbourne. Czemu cały czas zapominam nazwy klubów, ale wygrywamy. Cieszy. Wypożyczenie na krótki okres Toma Maroa. Dobrze, niech idzie się rozwija do innego klubu póki co. Bo nie dajemy mu tyle szans, co wydaje mi się, że ten, żeby mógł otrzymywać. Jack Byrne zdobył statuetkę. Jack Byrne zdobył statuetkę. Bardzo dobrze, że nasz zawodnik zostanie najlepszy w miesiącu. Kilka zmian. Na pewno wejdzie Bofan. Tutaj wejdzie Pyrka. Pyrka trochę mniej szans zostaje w tym sezonie, ale no gra Jack Byrne, który jest naprawdę najlepszym zawodnikiem. Wygrywamy. 2-0. Questa trafia. Chciałbym sprzedać Questę. To też jest jedno z tych z takich celów na letnie okienko. No bo tak naprawdę Questa jeszcze jest bardzo dobry jest jak nasz klub, ale wydaje mi się, że jeszcze marnuje potencjał u nas już. Dużo nam daje. Tak naprawdę może się rozwinąć, ale no jego potencjał już wydaje mi się, że przewyższa ten klub strasznie. Więc wydaje mi się, że to jest dobry okres, żeby go sprzedać. Zwłaszcza, że dużo na nim zarobimy, wydaje mi się. No, więc ile jest Questa warty w ogóle? To jest pytanie. Quest jest warty 8 milionów. Pewnie byśmy wynegocjowali za niego 10 milionów. No to jest jak na nasz klub pewnie przewyża x razy wartość naszego klubu. Ciekawy junior.
Teraz chcę już tak bardziej tych juniorów brać, takich, którzy mają potencjał i lecimy dalej. Jest już czerwiec, więc zaczyna się kolejne okienko transferowe. I jesteśmy na pierwszym miejscu. Pół roku do końca kontraktu Jacka Byrne. Tu mamy raporty. Wszyscy odeszli, których nie chciałem, nie potrzebowałem, odeszli na wybrzeże. Dostaliśmy te pieniądze, które potrzebowaliśmy. I to by było na tyle w tym odcinku tak naprawdę. Widzimy się w kolejnym odcinku kariery Finn Harps. I co? Widzimy się już niedługo. Cześć i na